Dzień dobry. Do naszej oferty dołączył Volkswagen Golf Kombi, dwa tysiące siedemnasty rok, jeden cztery benzyna, sto dwadzieścia pięć koni, automat D S G. Przebieg tego auta to sto czterdzieści pięć tysięcy kilometrów. Samochód jest cały w oryginalnym lakierze. Do samochodu posiadamy pełną historię serwisową. Na auto wystawiana jest faktura V A T dwadzieścia trzy procent. Na miejscu załatwiamy kredyty, leasingi, ubezpieczenia. Cena tego samochodu to pięćdziesiąt sześć tysięcy dziewięćset złotych brutto. Serdecznie zapraszamy na plac, a tymczasem zaglądamy sobie do środka. Środek nie jest zniszczony. Jest w bardzo ładnym stanie. Na wyposażeniu mamy aktywny tempomat, front assist, klimatyzację, czujniki parkowania przód, tył, reflektory ze światłem do jazdy dziennej. W aucie oczywiście wszystko działa jak należy. Nic nie jest poprzecierane, zniszczone lub wymagające ingerencji tapicera lub innego warsztatu. Oczywiście w razie wątpliwości co do stanu technicznego samochodu możemy sobie podjechać do dowolnego mechanika, na dowolną stację diagnostyczną oraz każdy serwis A S O. Nic przed Państwem nie ukrywamy. Kupują Państwo u nas świadomie.